Siemanko. <clears throat> Niestety wcześniej nie było no, zakończenia, bo no, skończył się trochę internet.
Netu. No, to jest bardzo fajna gra, ja polecam strasznie.
<clears throat> Stado jakieś, nowy.
No, zebra.
Ale poleciał.
Masz misję.
Raid. Aha, to jest misja. Dobra.
Za nie dostajesz pieniądze.
A, dobra, ja sobie muszę to... Czekaj, ja przytrzymać mam, jak jestem na zwierzu.
Pamiętaj. Tak, a jak chcesz się ruszasz? Jak chcesz się ruszać, to właśnie tak. Za te skrzynki dostajesz właśnie też pieniądze. I. Dobra. Nie podchodź zbyt blisko.
Dobra. Za to a drogo się daje?
Co?
Co jest? Rates.
Musisz oswoić jedno zwierzę.
No, no, no.
Może za chwilę będzie zebra. Tak.
Ja zapomniałem o sterowaniu. Kompletnie mi to wybiło. Galopek.
Jak chcesz, to ja ci mogę szybko tak oswoić i zobaczysz, jak ja w to gram. Tak. Czekaj, aż się oswoi. Będziesz mógł też mieć małe takie.
Zebra. Wybiło mi. I flash. Kontynuujmy. Dobra. O, plus 50 pieniędzy. To są pierwsze moje pieniądze.
No, <laughs> zarobione.
<clears throat> Dobra. Ok, ok.
Jak będziesz otwierał, to będą przy...
Play.
Musisz go ulepszyć.
O, ulepszam. Okej.
To.
Aha.
For business i patrz. To i tu. I przejeżdżają ludzie i dostajesz hajs.
Co mam kliknąć? Może a time.
Nie, to są misje, które robisz.
Play. Gram.
Ja ci pokażę potem.
<clears throat> Dobra.
Będziesz musiał robić te misje, żeby mieć kolejne zwierzęta jak coś. Tu będziesz mógł mieć słonia.
Ajdź.
On...
O, czekaj, ja sobie zobaczę. Okej.
Nie. I nie możesz wchodzić w inne zwierzęta, tylko słoniem możesz je wywalić.
Rates.
Tak.
A nie mogę byków?
Możesz wszystkie zwierzęta, ale na razie nie możesz. Na razie nie możesz wywalać zwierząt, bo jesteś za słaby.
A mogę słonia?
Wywalić? Słoniem tylko można wywalać, a lwem będziesz mógł zjadać.
Kurde, nie klikłem tego.
Będziesz mógł zjadać.
Nowego, chciałem byka tam.
Ej, patrz, słoń robi tak u mnie już.
Kontynuuj.
I jest, będzie to wyrzuca w kosmos.
A, dobra.
Wyrzuca w kosmos, a potem leci.
O, jest tam słoń, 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 słoń.
Słonik.
I...
Ale nie wywalaj, nie wywalaj. Nie, słonia bierz. O, możesz już.
Jest! Polubiliśmy się. No to fajne. To ma kliknąć?
Kontynuuj. Ej, teraz bądź na byku.
Ja!
I bądź na byku, musisz ileś... Bądź ciągle na byku, ciągle na byku, aż to minie, bo wtedy będziesz miał misję.
A, już się zbiłem z nim. Rates.
Jak najwięcej na byku bądź, bo za to masz misję. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ile? A, bo się mój wkurzał.
Nie, to nie.
Nie, chodzi o to, że nie chcę, żeby mój się wkurzał.
Nie.
No.
Czekaj, aż to już będzie.
Wow!
Inaczej nigdy nie będziesz miał kolejnego zwierzęcia.
Czekasz, tu będzie wkurzony?
Co?
Bo za to mam pieniądze, jak jest wkurzony?
No, będziesz trochę sekund i będziesz miał za to misję. Czekaj. Czekaj. Zrobić ci tę misję.
Nie, właśnie chcę sam sobie spróbować.
Musisz 9 sekund być. Jeszcze trochę.
No to on się...
Wskakuj na inne byki, jak już...
Będzie tak skakał, wkurzał się.
Wskakuj na inne zwierzęta, jak już jest 100%, że nie przeżyjesz, ok?
Dobra. Czyli mam...
Możesz tak robić.
A, idzie się od razu.
Jestem bardzo dobry w tą grę.
Zły, bądź zły. Nie, nie. Uuu. Bądź zły, bądź zły, a nie przy drzewach, nie przy drzewach.
Może na te małe...
Co jest?
Misja zrobiona, brawo! Czekaj.
O, kontynuuj, bo mam pieniądze.
No. Tak.
Right. Może w zoo wejdziemy, zobaczymy, co możemy.
Tak, będziesz musiał z...
Dobra, bo ja sobie już...
Bo będziesz mógł sobie kupić, żeby były kolejne zwierzęta.
Okay. Dobra.
Zoo.
Zoo. Wchodzimy sobie w zoo. Dobra, zwierzęta.
Tak, jasne, jasne.
Ok.
Tak, map. Nie, back, map.
Play. Coś tam poklika.
Nie klikaj play, jak jesteś w mapie, ok?
Dobra, czekaj, bo...
Bo chciałem ci coś pokazać. Zbieraj te, wejdź w skrzynię. Jesteś